Siemaneczko kochani, z tej strony Kofolor.pl. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft. Wraz ze mną jest dzisiaj gość specjalny.
Siema ziomeczki, tu Michał.
No właśnie. Dzisiaj idziemy sobie do świata mrówek. I dwa mody, które dzisiaj dodałem, to jest Craft Guide i zen'sminimap. Zresztą to już chyba widać, może pójdziemy się przespać. O, i zniknął znak wolności. Dobra. Lecimy do świata mrówek i szukamy drzewa tego wielkiego, nie? Chyba. Będziemy bogaci. Ta mrówa. By mnie przeniosło gdzieś dobrze. Raz się zespawnowałem koło tego wielkiego drzewa. Miałem fuksa strasznego. Najgorzej będzie z tym dragonem. Chyba włączymy sobie pokojowy na tego dragona, co? Bo on mnie naprawdę... Nie chce mieć z nim przesrane. A, kurde, kurde, to nie to drzewo, ale dobra, prawie, prawie. Kurde. Ladży! Ladży, ludzie! Lagi. Lag. No i jesteśmy oczywiście przygotowani, mamy derta, mamy wsio, ale fajna laska. Szkoda, że tych nie wziąłem, dobra, trudno. Jak będzie jakieś mrowisko, będziemy musieli patrzeć. No, potatoes. Pomidorki, haha. Tomato. Dobra, lecimy. Uuu, są krówki, są krówki, są krówki. Czy jest gites? I oczywiście <coughs> pamiętacie chyba ten taki mini dungeon, te spawnery i na górze były emeraldy. Zniszczyłem sobie te emeraldy i zauważyłem, że z tych potworków, z tych mobków wypadają te, ametyst wypada. No i sobie pozabijałem parę. Dokładnie to 28. Jak podajże? Nie. 29. 29 ich zabiłem. I mamy całego secika. Jakbyście pytali, skąd ten set. Boże, ile to lasek? Czemu nie wziąłem, kurde, kwiatków? O, są kwiatki, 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 kwiatki. Brać, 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 brać. Musimy kwiatki zbierać. Musimy oswoić sobie te panienki. Żeby potem robić sobie z nimi co chcemy. He, he, he. Ty co tak cicho siedzisz, co? Ty. Ty!
Co?
Co tak cicho siedzisz?
Nie, no nie chcę ci przeszkadzać, wiesz.
Mów normalnie.
Przepraszam was za to ziewanie, ale <laughs> jestem zmęczony. Bo ten już pół dnia u mnie siedzi.
No.
Pedofil. Nic nie.
Trzeba się wyluzować.
Myślę, że ci się dyska. No pozabijamy króweczki. Będziemy mieli parę złotych jabłek. Szkoda, że nie możemy takiej wziąć, kurde, ze sobą. Do naszego świata. Ale byśmy mogli taką zespawnować, byśmy mogli je hodować. Takie dwie bym chciał. Bo zarąbiście. Żebyśmy mieli takich dwie. Oswoimy sobie sobie. Dziwnie to zabrzmiało, oswoimy. Dobra, już mamy ją oswojoną. Gdzie ta krówka? Pierdzieliła. Dobra, Michał, którą tu oswoić z tych dwóch?
No wiesz, ja powiem tak, ładniejsza. Czyli to po lewej.
Po lewej?
Tak.
Normalnie. I tą. W sumie miałem zamiar dwie. Chłe, chłe, chłe. Ciebie też. I ciebie też lowkam, lowkam. Żartuję. Ja was wszystkie dziewczynki zgwałcę. Cicho bądź. Co ty tam się śmiejesz?
Z ciebie.
O, jest kraken! Musimy go zabić. Jest, jest, jest. Jest ten... Błagam, nie. Jest ten koniec. Myślałem, że mi się... <gasps> Ej, znaleźliśmy Ankę Rembola. Paręnaście Anek. Jej. Ale fajnie, Rembol będzie ucieszony. O, kill off. Zarąbiście z Silk Touchem. Ale fajnie, mamy kill off z Silk Touchem.
Oswoiłem.
Po co? Mam już ich parę. Patrz ile.
O kurde.
Nieźle, nie?
No.
Takie trzeba mieć branie. To są mrówki te? Tak, to są te.
Tak.
Musimy zrobić waypointa. Mrówki. Sorki. Ortograficzny.
Mruki. Nie no.
Mrówki. Mrówki. Powinniśmy trafić. Kuś. <laughs> Dobra, sorki. Czemu?
Jak wiesz, nie?
Co?
Jak blow i w ogóle.
Won!
Won mi stąd.
Won! Zły pies. Za karę nie dostaniesz kiełbasy. Nie będzie kiełbasy. Nie będzie. Zobaczysz. Nie będzie kiełbasy. Nie będzie.
<coughs> Kurde, nie wiem. Ja krążę koło tych mrówek. Kurde, gdzie jest jakieś dobre drzewo? Gdzie jest to drzewko? No ludzie. Ja chcę ciewko. Ja chcę drzewko to z surowców. Oczywiście już jeszcze w tym dniu jeszcze nagram jeszcze dwa odcinki. Zostały nam 4 minuty. Po tym odcinku od razu biorę się za nagrywanie drugiego. Kurde. Słychać mnie w ogóle, ej! Dobra, napiszecie mi w komentarzach, czy mnie było słychać. W następnym odcinku będę mówił bliżej mikrofonu. Tak naprawdę nie mam mikrofonu. Ale was zrobiłem.
Koniec.
Kukurydza. Kurde. Co jeszcze? Ten jeszcze. No. Oczywiście w następnym odcinku on też mnie będzie. Niestety.
Cicho.
<laughs> Dobra. Gdzie są te pedały? No kolejne mrówy. Dobra, już tamte będą. Jest! Są krówki, są krówki, są krówki! Nie żarcie. O, fajne drzewo. Żarcie, żarcie, żarcie. Kurde. Kurde. Ile ich tu mi się zebrało, tych dziewczynek? Ej, fuck. Ja potem po tym odcinku jeszcze wypijemy coś sobie, nie?
No.
Michał.
Pijemy.
Nie żeby browara, nie? Czy coś, tylko herbatę.
No, browara tak, nie?
No nie, nie właśnie, nie browara.
Nie, szkoda.
Nie. Nie żadna szkoda, tylko nie. Po prostu, ja wczoraj już piłem.
Ja też.
Ha, ha, ha. Tacy jesteśmy. Ale tylko trochę, nie chciało mi się więcej.
No. Potem trochę zmulony.
Z umiarem. Z umiarem.
Ja piję z umiarem.
Nie każdy.
Nie wiem jak inni.
Bum. Panie! Poszła. Co? No.
Ale to jak specjalnie mówię.
No.
Ja naprawdę tylko nie robię dla hajsu. <laughs> Ale nie, serio, nie robię tego dla hajsu, naprawdę. Ja nagrywam te odcinki dla was, nie żeby coś. <clears throat> Tak jak inni, kurde, hajs za to dostają. Nie, ja niestety hajsu nie dostaję. Nie dostaję. No po co mi, kurde, hajs? Jak mogę, kurde, sobie sam. Ja, ile ich tu się zebrało? Mi hajs niepotrzebny jest. Ile będziemy mieli jabłeczek, o Boże. Boże. Jeszcze pewnie dodamy sobie jakieś te, nie wiem, jakieś fajne drzewko. Tam, że tu pan gdzieś jest. No kurde, ile tych kurde krów jest. Sporo. Będę miał żarło potem, o. To przepalimy sobie. No nie?
No.